Nie boję się, gdy ciemno jest. Ojciec za rękę prowadzi mnie. Niedziela dwudziestego trzeciego maja, czwarta trzynaście. Zaczynamy. Ej, najmana nie ma. Może Stanowski będzie. Stanowski! Chyba też nie. Kurde, co tu się dzieje? Dobra. A więc tak, setny kilometr. Ósma trzydzieści pięć. Na razie nieźle idzie. Średnia dwadzieścia siedem cztery. Ale na pewno jeszcze spadnie dużo. Ogólnie czas jazdy trzy godziny czterdzieści minut. Pauz dwadzieścia cztery w tej chwili. Przeważnie to na światła gdzieś. No i teraz tu przerwa będzie taka konkretniejsza z piętnaście minut. I lecimy dalej.
Więc tak, sto dziewięćdziesiąty czwarty kilometr, prawie dwieście, miejscowość Renko, Raj, czy coś takiego. Ogólnie po drodze same nudy, nie ma co nawet kamerować. No to dwieście kilometrów, średnia dwadzieścia siedem osiem, zresztą godzina jest dwunasta trzydzieści, siedem godzin jazdy, godzina osiem przerwy w tej chwili. Ogólnie dwadzieścia dwa stopnie. No i to by tyle było. Jakieś trzydzieści kilometrów do Łodzi. No coś może będzie bardziej ciekawie, bo tak to nudy niesamowite. Jestem przed Łodzią. Niestety urwał mi się uchwyt do GoPro i będę musiał chyba cały, tylko będę mógł z ręki jechać, więc będzie mniej trochę rzeczy. No ale tak, witam nas Łódź. Cokolwiek to jest w środku miasta, ale duże. Kurwa, jeszcze się wlecze, strasznie ta straż miejska.
Nie wiem, czy mnie widać, nieważne. W każdym razie zamocowałem tą kamerę na bimberkach. A będzie można coś kamerować. Jest siedemnasta pięćdziesiąt cztery, dwieście dziewięćdziesiąt jeden kilometr, jedenaście godzin jazdy, dwie godziny dwadzieścia trzy przerwy, średnia dwadzieścia sześć sześć. Zimno się robi, ale będzie się trzeba trochę ubierać. No i na Warszawę. Później przygotować się na noc. Nienawidzę nocy. Ale co zrobisz? Dobra, więcej info później. Ech. No taka sytuacja. Pałac Kultury i Nauki w Warszawie. W ogóle przepiękna Warszawa jest w nocy. Wszystko pięknie, tylko niesamowicie to zwalnia. Ale trudno, coś za coś.
Dziś jest fajnie, jakby w głowie ktoś zapalił mi żarówkę. Zamiast serca mam czerwoną, ultra szybką wyścigówkę.
Kurwa!
Na wyścigach wyścigowych jestem dziś. Dziś jest fajnie, już nie jestem małym szarym pytajnikiem. Gdy cię widzę, to się staje wielkim żółtym wykrzyknikiem, wielkim żółtym wykrzyknikiem jestem dziś. I jest dobrze, tak mi dobrze i Jest dobrze, dobrze mi. Jest dobrze, tak mi dobrze. I jest dobrze, dobrze mi. Ale fajnie, jakby w głowie ktoś zapalił mi żarówkę. Zamiast serca mam czerwoną, ultra szybką wyścigówkę. Na wyścigach wyścigowych jestem dziś. Ale fajnie, już nie jestem małym szarym pytajnikiem. Gdy cię widzę, to się staje wielkim żółtym wykrzyknikiem, wielkim żółtym wykrzyknikiem jestem dziś. Tak jeśli jutro znowu wdepnę w czarne pytajniki, to w tej chwili pytajniki to są dla mnie małe miki. Na wyścigach wyścigowych jestem dziś. I jest dobrze, tak mi dobrze, i jest dobrze, dobrze mi. I jest dobrze, tak mi dobrze, i jest dobrze, dobrze mi.
Raport z trasy. <clears throat> Godzina dwunasta za pięć, czterysetny kilometr. Niestety <clears throat> stacja zamknięta. Mam jakieś kurwa liczenia, nie wiem po co, na co i w ogóle zamiast otworzyć mi i sprzedać mi hot doga, to tak stoję. Nienawidzę w nocy jeździć. Jest dziadostwo. Pół godziny mówią, że zamknięte. Pół godziny to ja będę miał piętnaście kilometrów. Dobra, jedziemy, może coś będzie po drodze. Nie wierzę. Ja pierdolę. No, tak właśnie się teraz czuję.
I tak to jest. czterysta trzydzieści kilometrów. Pierwszy kryzys, ale taki poważny. No nie ma hot dogów, nie ma jazdy. Zatem zrobiło się zimno. trzy stopnie. Ogólnie porażka. Mogę się gdzieś piętnaście na godzinę od chyba półtorej godziny. Jak zaraz nie znajdę jakiegoś Orlena, to wpadnę do rowu pewnie. Nie mówiąc już, że tak mi się chce spać, że już nawet się napił kawy, których, której nie piję. No nic. Uratowani. Wow. Mam, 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 tam, tam. Auć, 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 auć. Auć, auć. A, a, a.
No i finito. Udało się. Ale wykończony jestem na maksa.
Dziś jest fajnie, jakby w głowie ktoś zapalił mi żarówkę. Zamiast serca mam czerwoną, ultra szybką wyścigówkę. Na wyścigach wyścigowych jestem dziś. Dziś jest fajnie, już nie jestem małym szarym pytajnikiem. Gdy cię widzę, to się staje wielkim żółtym wykrzyknikiem, wielkim żółtym wykrzyknikiem jestem dziś. I jest dobrze, tak mi dobrze, i jest dobrze, dobrze mi. I jest dobrze, tak mi dobrze, i jest dobrze, dobrze mi. Ale fajnie, jakby w głowie ktoś zapalił mi żarówkę. Zamiast serca mam czerwoną, ultra szybką wyścigówkę. Na wyścigach wyścigowych jestem dziś. Ale fajnie, już nie jestem małym szarym pytajnikiem. Gdy cię widzę, to się staje wielkim żółtym wykrzyknikiem, wielkim żółtym wykrzyknikiem.